Cześć i zapraszam Was na turniej światowy, no, gdzie reprezentacja e, zmierzy się z, z klubem, a jakiej ligi, no to się okaże. Jaki to będzie klub, to też się okaże. Więc co, gramy, e, oczywiście e, wybieramy w ciemno. Ja zamykam oczy i mówię e, w którymś momencie po prostu stop. I zaczynamy. Stop. Argentyna zagra z jakim klubem? Stop. Chiny. No, mogą być Chiny. Już nie będą. Zobaczymy, jaki będzie klub. Ciągle mam zamknięte oczy. Stop. Mhm. Henan S S L M F C. No dobra. Ciekawy jestem, kto tutaj wygra. Czy Argentyna, czy, czy ten właśnie mm, klub chiński. No, zmienimy sobie stadion. Zagramy sobie na stadionie. Mm, niech będzie Lumen Field. Godzina y, turnieju to niech będzie, niech będzie osiemnasta. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Witamy serdecznie wszystkich widzów z Lumen Field i zapraszamy na piłkarskie emocje. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Z wypiekami na twarzy wyczekujemy dzisiejszego meczu i mamy nadzieję, że dostarczy nam ogromu niezapomnianych wrażeń. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Spójrzmy, jak zagra dzisiaj Argentyna. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
A oto skład, w jakim zagra druga drużyna. Będą się chyba bronili ze wszystkich sił, jak to mają w zwyczaju.
Tak, obrona Częstochowy to ich znak rozpoznawczy, ale jeśli przeprowadzona jest skutecznie, to czemu nie? Oczywiście cierpi na tym widowisko, ale taka taktyka na zmęczenie rywala waleniem głową w mur ma też plusy. Na ogół oznacza bowiem możliwość przeprowadzenia jednej, dwóch kontr, które mogą być decydujące.
Piłka w grze. Messi. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. I teraz uderza. Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Argentyńczycy zaczną teraz z wolnego po tym faulu. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Dobra okazja na bramkę. I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Ciekawie zapowiada się ta akcja Albicelestes. Szansa, czy przełamie impas? Mierzejewski. Czy zdoła strzelić? No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Zabrakło precyzji, mogą teraz tego żałować. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. No to mamy jeden do zera.
I oto z piłką Leo Messi. Messi! Kibice chcą, by strzelał! I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. A Messi, jak to Messi, nic sobie nie zrobił z rywala wiszącego na plecach i posłał piłkę do siatki.
Zagranie w pole karne. Przewidział teraz sytuację obrońca. Odebrał mu piłkę, a pachniało tu golem. Angel Di Maria oddaje piłkę, strata. Piłkę dostał Mierzejewski. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. A teraz uwaga, przechwycił pi- Martinez! Świetnie to obronił. Pole karne, głęboko teraz. To trzeba było zrobić lepiej. Udana teraz obrona tego strzału. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny. Molina. Ależ napierają Argentyńczycy coraz bliżej bramki rywali. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Adrian Mierzejewski. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Piłka do Mierzejewskiego. Próba odbioru w ataku. Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata. Do Messiego. Co zrobi w tej sytuacji? Tak jest! Piłka ląduje w bramce!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Leo Messi. De Paul. Ależ teraz okazja bramkowa! Dobra interwencja. Bardzo pewnie obronił strzał i co najważniejsze, nie odbił piłki pod nogi rywali. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Ten karny może pomóc powiększyć przewagę. Daleko od bramki. Chyba piłka była ustawiona na jakiejś nierówności.
Nie da się tego pudła inaczej wytłumaczyć. Szkoda tej zmarnowanej szansy.
Di Maria. I mamy koniec pierwszej połowy meczu na...
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Argentyna prowadzi z HENAN S L M F C dwa jeden. No zrobimy sobie tutaj zmianę, bo się tutaj zmęczyli. Wrzucimy sobie Dybalę za Alvareza. I Martinez wejdzie sobie za Di Marię. Rodriguez wejdzie za Paredesa. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Okazja może być groźnie. Tak jest! Ważna bramka! Argentyna chyba już teraz ma z górki.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
A więc mamy trzy do jednego. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja. Uwaga, okazja! Piękna parada, ależ teraz Martinez pofrunął.
I Adrian Mierzejewski, piłka w szesnastkę. I oto przy piłce Dybala. Dybala! I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu muszą to wygrać.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Niemniej trzeba docenić wyjście na pozycję Paulo Dybali. Argentyński napastnik jest zabójczo niebezpieczny, jeśli choć na chwilę odpuścić mu krycie.
Obecny wynik cztery jeden. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło. Argentyńczycy zazdrośnie dziś pilnują posiadania piłki i wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście gra się im.
Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki. I po tej bramce jest cztery do dwóch. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. I oto przy piłce Dybala. Bardzo dobry, skuteczny blok. Tomas Pina. I tyle było z posiadania piłki. O, to musi wpaść! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Strata. Pomylił się Paulo Dybala. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? No i proszę, rzut karny! Tak to musiało się skończyć. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Iście hokejowy wynik, pięć do dwóch. Znowu mają piłkę. Dybala poradził sobie z przeciwnikiem, ale to by było tyle. Naprawdę dobra organizacja gry defensywnej. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać? Nici z tego kontrataku, tracą piłkę. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Co teraz? Decyduje się zejść do środka. Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować. Kibice go oklaskują, koledzy gratulują. Wielkie, wielkie brawa! Szalony mecz, pięć do trzech. Niebezpieczeństwo zażegnane, atak powstrzymany. Podanie do Lautaro Martineza. I znowu są przy piłce. Tomas Pina. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Piłka znajduje Dybalę. Uwaga, Lautaro będzie chyba strzelać. No i gol! Trzy bramki przewagi, niewiele czasu do końca. Chyba jest już pozamiatane, drodzy Państwo.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Uwaga, zagrożenie nie minęło! No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Piłkę dostał Mierzejewski. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Paulo Dybala. Czyli już sędzia gwiżdże ostatni raz, proszę Państwa, formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się. I oto z piłką Leo Messi. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Martinez! Świetnie to obronił. To trzeba było zrobić lepiej. Udana teraz obrona tego strzału. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny. Do Messiego. Tak jest! Piłka ląduje w bramce! Ależ teraz okazja bramkowa! Dobra interwencja. Bardzo pewnie obronił strzał i co najważniejsze, nie odbił piłki pod nogi rywala. Daleko od bramki. Chyba piłka była ustawiona na jakiejś... Okazja może być groźnie. Tak jest! Ważna bramka! Argentyna chyba już teraz ma... Uwaga, okazja! Piękna parada, ależ teraz Martinez pofrunął. I oto przy piłce Dybala. Dybala! I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu mus...
Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał. Co teraz? Decyduje się zejść do środka. Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować. Piłka znajduje Dybalę. No i gol! Trzy bramki przewagi, niewiele czasu do końca. Piłkę dostał Mierzejewski. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
No i koniec. Argentyna wygrywa z H S L M F C sześć do czterech. Co to był za mecz? Co to były za emocje? Tutaj po prostu walka była niesamowita do ostatnich minut. No i zobaczymy, z kim Argentyna zagra w ćwierćfinale. Wyczekujcie oczywiście na następne materiały, bo się na pewno pojawią u mnie na kanale. Jeśli wam podobał ten mecz, to spotkanie, to zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z moim kanałem. Takie są statystyki po tym meczu. Możecie sobie zobaczyć. No Messi oczywiście przestrzelił karnego, ale też ładnie zagrał mecz. Tutaj zawodnikiem meczu został Leo Messi. osiem na dziewięć oceny dostał. No, tutaj cała drużyna <clears throat> grała bardzo dobrze. Mogę wam pokazać jeszcze bramki. Leo Messi w dwudziestej siódmej minucie, tutaj Adrian Mierzejewski w osiemnastej minucie. Alvarez w trzydziestej dziewiątej, Leo Messi w czterdziestej czwartej, już dwie bramki strzelił Leo Messi. E, tutaj mamy Martinez, Lautaro Martinez w czterdziestej siódmej, później Paulo Dybala w pięćdziesiątej piątej, później znowu Adrian Mierzejewski w sześćdziesiątej minucie meczu. Leo Messi z karnego w siedemdziesiątej pierwszej. Później Hank Zahang, Hung Zahang w siedemdziesiątej dziewiątej, Lautaro Martinez w osiemdziesiątej szóstej, no i Adrian Mierzejewski w dziewięćdziesiątej minucie spotkania.
Czyli Polak strzelił hat-tricka. A tutaj cała drużyna Argentyny walczyła niesamowicie w tym spotkaniu do ostatnich minut, no i wygrała to spotkanie sześć do czterech. Nikt się pewnie takiego spotkania nie spodziewał. Ale no, walka była niesamowita, więc jak się wam jeszcze raz, jak się wam podobało, to skomentujcie też to oczywiście spotkanie. Jakie się wam bramki podobały i w ogóle. No i trzymajcie się i do usłyszenia.